Siemanko, przed obejrzeniem tego shota to pamiętaj, żeby zostawić suba, ponieważ dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi oglądających moje filmy nie subskrybuje mojego kanału. Elo!
Motel Polska. Jedna z uczestniczek motelu, Dorota Wodzińska, zaprosiła Dominika do programu, by przedyskutować wybrane punkty przedstawionej przez Bosa analizy.
Ja proponuję tego chłopaka zaprosić do wystąpienia w Motel Polska.
Dominik Bos tak odpowiedział na zaproszenie Doroty.
Po pierwsze, dziękuję za zaproszenie, dziewczyno. Proszę pani, bliżej mi do trzydziestki niż dwudziestki. Proszę ze mną rozmawiać jak z dorosłą osobą, a nie upupiać mnie i mówić o mnie jako małym chłopczyku.
Okej, no dobrze, nie upupiajmy go.
Proszę mnie nie upupiać.
Że on już taki facet, wiesz.
Dorosły jest, pełnoletni jest, no, no jest, ale nic się nie stało.
Tak, tak. No, no, no ale zachowuje się jak dzidziuś właśnie.
Ale tu się Ale tutaj się nic nie stało, nikt nikomu nic nie ubliżył, nikt nikomu nic źle nie powiedział.
Zachowuje się jak Tak. Tak.
Więc całkiem możliwe, że jest to realne zaproszenie. Zgadzam się. Pod trzema warunkami. Po pierwsze, mogę zabrać ze sobą moje własne kamery i mikrofony. Po drugie, mogę wybrać, kto usiądzie ze mną na kanapie. Po trzecie, nie wiem jak z osobą towarzyszącą, ale ja moje wystąpienie w T V P wyceniam na trzydzieści tysięcy złotych, których to nie chcę otrzymać osobiście, ale oczekuję, że moje honorarium w całości zostanie przelane przez T V P na WOŚP Jurka Owsiaka.
Bardzo mi miło, że pan się odniósł do mojego zaproszenia, ale ja pana zaprosiłam na kanapę obok, a nie z osobą towarzyszącą. Widzę, że pan mimo swojej dorosłości, o której pan nas przekonuje, w ogóle Nic pan nie zrozumiał.
Jest problem z rozumieniem. Prostych zrozumienia.
Dokładnie <laughs> Jego zaproszenia. A szkoda, bo myślałam, że jest pan prawdziwym partnerem do rozmowy i do pertraktacji tu oto właśnie na żółtej kanapie obok mnie. Ale pozdrawiam pana serdecznie.
Ale on takie specjalnie postawił warunki, że może go po prostu nie wziąć, tylko żeby potem powiedziano, ja im postawiłem takie warunki i oni jednak nie są w stanie zrealizować.
I się zgodzili, bo on jest tutaj wielkim gwiazdą.
Wyleje się znowu hejt, ale dialog z takim panem to mi przypomina...
Nie, to na, na, na poziomie przedszkola, wiesz.
Wiesz, co mi przypomina? Jakbyś próbowała zagrać w szachy, nie wiem, z gołębiem. Gołąb co robi zawsze, jak próbuje z nim zagrać w szachy, Kasia?
Co robi? <laughs> Ja nie wiem, nie chcę brzydko mówić.
Nasra na szachownicę.
Tak?
Tak, i co jeszcze zrobi? I poprzewraca wszystkie pionki.
Myślę, chłopaku, że sobie znalazłeś dobry punkt do zarabiania pieniędzy i to jest twoja odpowiedź na to.
To też na pewno, wiesz, no na pewno zyskał ekstremalnie dużo wyświetlenia dzięki, dzięki, dzięki temu programowi, nie? No bo to chyba jest pierwsza raz taka sytuacja, żeby telewizja odpowiedziała, wiesz,
Na youtubera.